Cześć, witajcie, z tej strony Kuba, witam was w odcinku, w którym pokażę wam, co pozmieniało się na Hugonie. Dobra, jak wjeżdżam od tej strony, to od razu wam pokażę nową trasę, która jest teraz kopana. Nie będę jej dzisiaj jechał, bo rowera nie mam. Pokażę wam tak teraz na szybko. Tutaj mamy, jak widać, jest zjazd tam ze stromej górki. Jest górka w miarę stroma, jest tam kilka kamieni, jest pierwsza hopeczka. Tam lądowanie jest tutaj. Na początku jej nie było, ale zmieniliśmy to, ponieważ traciło się prędkość przy wjeżdżaniu w tą dziurę, pomimo tego, że się ją pompowało. Następnie mamy bandę, bardzo długą bandę, która ja wiem ile ma, z 11 metrów, zaraz ją zobaczycie pewnie. A za tym jest piękna hopeczka, też ją zaraz zobaczycie. Więc tak, tutaj mamy hopeczkę, jeszcze nie jest skończona, trzeba dosypać lądowanie bardzo i całkowicie zmienić wybicie. Banda, jak widać, jest banda odtąd do tamtąd i trasa pójdzie tak prosto. Teraz z wami pojadę i pokażę wam, jak to będzie wyglądało. Aha, i ogólnie będzie leciało się nad wodą. Jest taki jakby plan, żeby to potem zaczęła się zbierać woda, chociaż już się zaczyna zbierać, więc też może być ciekawie, jak ktoś stwierdzi, że na przykład siada z rowera w czasie jazdy, w czasie lotu znaczy. Ogólnie ten odcinek nie jest z serii wszystkie trasy na, tylko po prostu chcę wam pokazać, jak to się zmieniło, bo jeszcze się będzie zmieniało. Dobra, i teraz tak, następna hopeczka będzie gdzieś tutaj wybicie i tutaj lądowanie, żeby ominąć tą dziurę, tamtą dziurę i te korzenie. Bo zaraz po niej od razu tutaj hopeczka, żeby przelatywać nad najazdem na step upa i lądowanie tutaj jest, trzeba je tylko mocno dosypać. Step up. Step up się zmienił, już wam pokazuję jak. Step up ma wyższe lądowanie i jest o wiele dłuższy, z pewnością to widać, że jest na pewno długi. Wtedy kończył się mniej więcej tutaj, teraz kończy się tutaj. Więc myślę, że wygląda to o wiele lepiej. Była banda, banda jest zburzona, tam będzie szła traska dirtowa. Powstało jeszcze takie, aż szkoda mi na to czasu tracić, ale pokażę wam. Tam to jest nielotne, tego nie latajcie, to nie ma sensu. Mały step up się zmienił, z małego zrobił się, no takie coś się zrobiło. Jest to step up, który ma najmniejszy kąt ze wszystkich tutaj obecnych na Hugonie. Lądowanie jest strasznie miękkie, widać, że ktoś się nie doleciał, nic się nie stało. Step up średnio od czasu jama się nie zmieniał. Teraz idziemy na trasę ADHD. Pokazać wam, jak ona wygląda. Dobra, więc jestem już na najeździe ADHD. Pokazuję wam już, jak się tutaj pozmieniało. Nie będę teraz tego skakał, ponieważ jestem na elektryku i jakby to na tym siedzi całkowicie inaczej. Jak widać, powstała banda, jest banda. Zmieniło się wybicie. Nie wiem, czy widać, jest inne wybicie. Można najechać tam bardziej od prawej i zrobić ala whipa. Jeszcze nikt tego nie praktykował za bardzo. Podniosło się lądowanie, jak pewnie widzicie. Lądowanie jest o wiele podniesione. Następnie mamy Drugą hopeczkę. Ona się zmieniła w miarę bardzo, ma większy kąt, jest szersza i zaczyna się chyba mniej więcej w tym samym miejscu. Nie wiem, czy pamiętacie, ale tutaj tak w miarę widać wyraźnie ten ślad. Tutaj była dziura. Dziura została całkowicie zasypana. Są tam jakieś ponarzucane patyki i tak dalej, kłody, bo ostatnio wiało, więc mieliśmy dużo drzewa, ponieważ się przewracało. I lądowanie zostało przesunięte minimalnie i ma większy kąt. Zasypano też korzeń. Następnie mamy hopę, na której były deski. Jak widać, desek już nie ma, zostało to zmienione. Są kłody, lądowanie zaczyna się mniej więcej tak samo, z tym, że jest wyższe. Tutaj też się to zmieniło. Jest większy kąt, jest dłuższe, tak mi się wydaje, że jest dłuższe. Oraz po boku była tutaj taka jakby mała hopeczka, teraz tutaj jest mała hopeczka i lądowanie. Fajne jest to, że można to potraktować jako M-kę, więc można się po prostu wybić i przelecieć. Planujemy tą trasę jeszcze tam dalej zmieniać, żeby ona była ładna i w ogóle wiadomo, jak już zmieniamy to wszystko na porządnie. Dobra, więc tak, dogrywam wam teraz fragment, ponieważ jak się okazało, zmienił się jeszcze step down oraz jedna hopeczka na trasie ADHD, więc teraz nią sobie pojedziemy i zaprezentuję wam, jak to wygląda. Dobra, więc tak, jedziemy. Tutaj trzeba trochę przykorbić, a mam ogólnie nową sprężynę i tak to jest takie miękkie. Trochę krzywo na niedolot, ale jebać. Tutaj jest step down, to jest wybicie zmienione, banda i hopeczka za mała już prędkość była. Tak ona wygląda. O, tak tutaj wygląda. Wcześniej to było całkowicie inne, się rozpadało. Lądowanie jak widać jest tutaj dosypane ładnie i tam jest ciągle hopka bez lądowania. Wydaje mi się, że lata się o wiele lepiej ją teraz i teraz tak widzę, nie, tam to nie zostało zmienione. Więc jak chcecie pomóc, żeby Hugon był jeszcze szybszy, jeszcze lepszy w jeszcze szybszym czasie, możecie do mnie napisać, się umówimy na kopanku czy coś w tym stylu, bo naprawdę zmienia się dynamicznie bardzo fajnie. Ja kurczę, ostatnio też nie mam czasu, żeby tutaj przyjeżdżać codziennie tak jak wcześniej i pomagać kopać, ponieważ znalazłem pracę, ale i tak, i tak powiem wam, że Hugon zmieni się nie do poznania. Myślę, że już w kwietniu to będzie całkowicie coś innego. Jak w miesiąc, czy tam nawet mniej, w 2-3 tygodnie ADHD zmieniło się tak bardzo. Kopały to ja wiem, coś koło 3-4 osoby, no powiedzmy 3-4 osoby, tam był jeden dzień, kiedy kopało trochę więcej osób, wtedy nasypaliśmy ten najazd, znaczy lądowanie, a tak to kopało to niewiele osób, więc w sumie to chyba tyle. Dobra, kończę ten odcinek, dziękuję za oglądanie, cześć!